Dzisiaj Wam pokażę, jak przyrządzam zupę kapuścianą. To bardzo zdrowy rodzaj zupy. Będzie to kapuśniak w zasadzie, można tak nazwać, ze świeżej kapusty. Kapusta ma nieocenione wartości, dzięki niej nie chorujemy, wymiatamy z organizmu wszelkie toksyny, dlatego warto to warzywo wprowadzać do naszej kuchni. Ja te pierwsze liście zdejmę z kapusty. One są przeważnie nieładne. Potrzebujemy połówkę takiej niedużej kapusty, jedną marchewkę i pietruszkę dla smaku i koloru, dla bogatszego smaku i koloru, pęczek natki z pietruszki, ja mam tutaj jeszcze troszeczkę dymki, niedużą cebulkę i jeden czosnek. Tradycyjnie też mam 2-3 gałązki tymianku, tylko jedną łyżkę śmietany. Jeśli nie możecie jeść śmietany, możecie zastąpić to zwyczajnie mlekiem. Chodzi o zabielenie zupy. I 6 łyżek płatków owsianych. To jest naturalny zagęszczacz. Można zamiast płatków użyć kaszy jaglanej, jęczmiennej, jaką macie pod ręką. Kasze są bardzo zdrowe. Tak jak płatki owsiane mają mnóstwo, multum tych witamin i minerałów, to samo kapusta. Takie wspaniałe, pożywne danie, bogate w składniki i niekaloryczne, możecie sobie zafundować naprawdę częściej niż raz w tygodniu. Kapustę kroimy na drobno. Ja zazwyczaj sobie ją dzielę w ten sposób. Kroję w takie plastry i później pod kątem prostopadle do liści, żeby uzyskać taką kosteczkę, a właściwie takie kwadraciki. Oprócz oczywiście tych wszystkich składników zasadniczych, podstawowe przyprawy jak sól i pieprz i zioła prowansalskie. Tu jest kompozycja wszystkich najlepszych ziół, które nam świetnie poprawiają smak. Tak przygotowaną kapustę płuczemy pod bieżącą wodą. Chodzi o to, żeby się pozbyć ewentualnej chemii, która na pewno jest na tych kapustach, chyba że kupujecie kapustę z bardzo dobrych źródeł, ekologiczną. Wypłukaną kapustę przerzucam do garnka, wlewam wodę. Dobrze też już wcześniej zalać jest także płatki owsiane. One fajnie namiękną.
I kapustę wstawiamy na ogień, gotujemy, a w międzyczasie kroimy pietruszkę i marchew i dodajemy do kapuśniaku. Jeszcze na samym początku sypę taką porządną szczyptę soli i dodam takie nieduże dwa listki laurowe i dwa ziarna ziela angielskiego. Mieszam. Jak kapusta zacznie się gotować, zmniejszamy płomień. W międzyczasie skroiłam pietruszkę i marchewkę. Dodaję to teraz do kapuśniaku. Przemieszam. Możecie dodać sobie kartofelka. Ja nie dodaję, bo to będzie dosyć gęsta zupka z płatkami owsianymi. Spróbuję mniej więcej na smak. Myślę, że soli jest wystarczająco. Włączamy drugi palnik. Rozgrzewamy rondel. Wlewam odrobinkę oleju. Wystarczy około jednej łyżki. I wrzucam jedną niedużą cebulkę pokrojoną w kostkę. Troszeczkę posolę, żeby się nie przypalała. Jak już cebulka zeszkli się, delikatnie zrumieni, dodaję jeden czosnek. Jak widzicie, u mnie czosnek pełni rolę nie tylko zdrowotną, pełni rolę przyprawy często używanej. Uważam, że bardzo dobrze podkręca smak. Teraz już bardzo króciutko smażę. Na sam koniec wlewam ciut wody, żeby zabrać smaki z rondla. Od razu widać, jak nam fajnie woda pozamiatała te wszystkie przywarki. Na sam koniec do cebulki dodaję troszkę cebulki dymki i posiekanego tymianku. Drugą część jeszcze dymki zostawię sobie do placuszków z brokuła. Już teraz zapraszam Was na ten przepis. I dodaję do mojej kapuścianej zupy. Zabiorę troszeczkę płynu do rondla, żeby jeszcze zabrać z rondla ten smak przepysznej cebulki i szczypiorku z dymki. Tej cebulki dymki możecie użyć dużo więcej, zupka będzie jeszcze bardziej smaczna. I czekamy cierpliwie, aż kapusta będzie mięciutka. To zależy też od kapusty. Niektóre się gotują dłużej, niektóre krócej. Na 5 minut przed końcem dodaję namoczone płatki owsiane.
Próbujemy sobie w trakcie, czy nam odpowiada smak. Moja zupa jest super na smak. Jeśli będziecie dodawać kaszę, wtedy trzeba ją dodać wcześniej. Przynajmniej te 15 minut przed końcem, najlepiej 20 minut. Praktycznie na równo z wszystkimi warzywami można wrzucić kaszę i gotować równocześnie. Kapusta jest bardzo mięciutka. Teraz jeszcze do śmietany wlewam troszeczkę zupki. Hartuję po prostu. Zupkę możecie również zabielić małą ilością mleka, będzie również dobrze i zdrowiej, lżej przynajmniej. Dodaję do zupki. Od razu nam się tutaj poprawia jej wygląd. Można wrzucić też łyżeczkę masła, jeśli lubimy takie dodatki. Na pewno będzie jeszcze smaczniejsza. Kapusta bardzo lubi zioła prowansalskie. Dodaję około takiej szczypty, jak widzicie na mojej dłoni, i rozcieram to w rękach. Jeszcze dosłownie minutka i już koniec. Wyłączam płomień i dodaję natkę z pietruszki, drobniutko posiekaną. To najlepsza przyprawa, zapewniam Was. Od razu inny smak, super. Doskonała. Widzicie, jaka jest gęsta. Wystarczyło tylko 6 łyżek płatków owsianych. Ja preferuję płatki, ponieważ one, podobnie jak kapusta, mają wszystkie, wszystkie witaminki. I z tej porcji wyszło mi co najmniej na 4 osoby takie porządne porcje. Zapraszam na następne przepisy.